Witajcie! Dziś pokażę Wam, co zawiera zestaw Car. Oczywiście tutaj mamy opis wszystkich czyścików, dołączona instrukcja. Zaczynamy od naszego misia. Pierwsza rękawica to rękawica biała nowa, czyli biała z żółtą metką. Ona służy nam do czyszczenia tapicerki, wszystkich elementów z tkanin, na przykład jeszcze podbitka, bądź zbierania nadmiernej ilości wody. Kolejna rękawica, rękawica biała, służy do czyszczenia powierzchni, które wody się nie boją. Szyb, lusterek, kokpitu, kierownicy, na której jest bardzo dużo bakterii i zarazków. Po wyczyszczeniu można przejść do czyszczenia karoserii. Warto pamiętać o tym, że najpierw musimy karoserię spłukać z wszelkiego rodzaju kamyczków i piasku, po to, żeby nie wmasowywać tego piachu w auto. Więc najpierw opłukujemy, a później przechodzimy do czyszczenia karoserii. Felgi, zderzaki, całe auto można wyczyścić jedną rękawicą, więc jeden raz zamaczasz rękawicę i jesteś w stanie wyczyścić całe auto. Po czyszczeniu, jak użyliśmy białej rękawicy, ona z kurzu i wody tworzy nam taką emulsję, którą należy wytrzeć na sucho Sunbeamem. Jest to taki większy rozmiar Sunbeama, dzięki któremu wyczyści całą emulsję, która powstanie nam z czyszczenia auta. Ona działa też polerująco, więc jeśli wyczyścimy auto, to później polerujemy ją Sunbeamem. Kurz, jest to tak zwana pani czepialska. Przecieramy sobie, polerujemy sobie naszą powierzchnię. Ta rękawica zbiera i jednocześnie zabezpiecza nam tą powierzchnię przed przywieraniem kolejnej warstwy kurzu. Jak już mamy takie odpicowane auto, to wystarczy tylko co jakiś czas sobie przejechać tą rękawicą i zabezpieczyć ją przed nowymi zabrudzeniami. Taki kompletny zestaw można trzymać sobie w aucie i w razie potrzeby używać. Jest to też zestaw zewnętrzny. Meble ogrodowe, czy rowery, czy motocykle, traktory lub inne sprzęty. Świetnie ten zestaw będzie się na nich sprawdzał, ze względu na to, że te rękawice są większe od tych standardowych z zestawu House. Daj znać, jak Ci się podoba taki zestaw i czy chcesz zobaczyć jego zastosowanie w rzeczywistości. Pozdrawiam!